Wiecie, kiedy bardzo doceniłam catering, ale tak szczerze, i w połogu. Jak urodziłam Leosia i wstawałam, <laughs> nie spałam. Co dwie godziny karmiłam zielony koktajl z maczą. Co 2 godziny karmiłam i ja po prostu nie miałam czasu, sił, głowy do tego, aby gotować. Dieta Glowa, przekąska orzechowa gryczanka ze świeżymi jabłkami. Ja zaraz zamawiam w ogóle catering dla mojej babci. Znowu. Kolacja, sałatka pełnoziarnista z makaronem. Dobrze to wygląda. Co ja mam na śniadanie, chcę wiedzieć. Jestem strasznie głodna, zmęczona i nie mam ochoty gotować.
100 lat.
Mamy myślałam, że Rybę mam, nie.
Śpisz? 100 lat, niech żyje, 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 żyje nam.
Fajne?
<laughs>
Leoś, masz takiego dużego misia.